Cześć, z strony Karton J P, tylko to jest fajna gra, jak się nazywa, to pewnie macie w nazwie. I zaczynamy już rozgrywkę. Grałem chyba trochę ściszę, nie wiem, czy to jest za głośno, ale teraz chyba powinno być dobrze. To jest taka, jakby to powiedzieć, słaba gra graficznie, <laughs> ale mi się spodobała. Nie wiem dlaczego. Trzeba znaleźć chyba jakieś osoby i zabić, co? Na przykład jak tutaj zabiliśmy przed chwilą kogoś. O to chodzi w tej grze. No i sobie przechodzimy misję, bo na survivala ja jakoś nie wiem jeszcze grać w tej grze. Tam jest ktoś. A to jak tak... No nie. O nie, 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 nie. Tam jest broń, tam jest broń, tam jest broń, tam jest broń, tam jest broń. No dobra. Mm. Moja recenzja tej gry to jest, to nie, nie wiem. Gra bez sensu to powiedziałem, ale zawsze mi się gra pod- podobała. Może graficznie nie jest jakaś super, ale złej grafiki aż takiej też nie ma. A fajnie się nawet gra. Mi się spodobała bardzo. Mi się naprawdę bardzo podobała. Bo może też się spodoba. Ciekawe, ile to będzie mieć wyświetleń, to ja nie wiem. No nie wiem, chyba sobie niedługo kupię P S Vita. Taka informacja, P S Vita sobie kupiłem, tylko najpierw sprzedam Xboxa. Dopiero będę chciał sobie sprzedać, jak będę mieć urodziny. Po urodzinach. Dopiero sobie sprzedam. Czy tam wystawię, nie wiem, czy sprzedam, to ja nie wiem. Ja jakby coś tam mieszkam w Grudziądzu. Ja się nie będę nazywał no X Karton P raczej. <laughs> Kurde, dlaczego nikogo nie mogę znaleźć? Dobra, idziemy. No w sumie dobra, zapomniałem, że sobie można iść dalej. Dobra, weźmy sobie tutaj naboje w sumie. Jeśli można iść dalej, to sobie pójdźmy lepiej z nabojami. Tutaj się. Dobra. Gra może się wydawać łatwa, ale jest łatwa. Są dopiero pierwszy poziom, jest poziomów piętnaście. Jeszcze jest survival. No. Ej, halo, czy jest ktoś tutaj do zabicia? Bo bym chciał kogoś zabić. Aha, tam mamy pójść. Aha, czyli już przeszłem. Tak, czyli już przeszłem, no dobra. Next. No to jedziemy z koksem. Dzisiaj będzie piętnastominutowy odcinek chyba. Z tej gry, z tej niesamowitej gry.
Shotguna wezmę. Uderzyłem się w oko przez przypadek. <laughs> Przed chwilą, jak tak można? Jestem głupi. Dobra, mam mało naboje, jak widzę. Ciekawe, czy będziemy musieli się wracać. Może będziemy musieli, nie wiem. Tam można pójść? No można. Pójdziemy. Czemu by nie? No jeśli, no... Ostatnio za bardzo filmów nie było. Znaczy, były, tylko przez ostatnie dwa dni chyba za bardzo nie było, nie? Chyba, chyba w coś takiego. Jak, ja, jakoś mi się nie chciało nagrywać, nie wiem. No nie gin! Ale teraz raczej... Aha, już nie mam broni po prostu i... Muszę wziąć broń jakąś. Znaczy mam broń, tylko pistolet, to nie dosyć słaby. Teraz są te... Ciekawe, czy piętnasta misja będzie trudna. piętnastą chyba przyjdę na drugim odcinku, jeśli będzie. Ale trzeba ich zabić. Kurde, naboje. Broń jakaś, no weź. Dobra, weźmy broń. Się boję gdzie iść. No dobra, idziemy dalej. No dobra, dobra. No troszeczkę cicho jestem, jak strzelam, ale muszę się skupić. A tak też można wolno iść. No spoko. To tutaj idziemy w prawo. Chyba tam nic nie ma, nie? No nie ma chyba nic. To ale to pójdziemy w lewo. Nie! Nie, nie, nie rób mi tego. Nie rób. Ojej, prawie spadłem. Ja co się stało? To jest inna broń, nie? Nie wiem. Ym, takie bugi są troszeczkę, ale to są ten... Gra ma mało dość pamięci jakby coś, więc jeśli mało pamięci w telefonie, to i tak polecam zagrać, bo dosyć mało pamięci. Chyba mogę pójść na dół, co? No mogę, tylko gdzie ja mam teraz iść? To ja nie wiem. No, możecie mi napisać jak ta... A, już. No dobra. Ej, nie pokazujcie mi reklam, bo nie polecam takich rzeczy. Dobra, teraz nie mamy broni, tak? I musimy zdobyć jakąś broń, a później będziemy mieć pistolet? Chyba coś takiego jest, nie? To jest fajne. Jeden pistolet, to jest teraz pistolet! Po co ja brałem pistolet? Nie wiem.
Nie, mam tylko pistolet. Dobra, zabiję kogoś. Zgiń, no zgiń i przepadnij. Nie no, to chyba jeszcze długo trochę, bo zanim będą moje urodziny, zanim sprzedam Xboxa. Ja trochę czasu mija, ale dobra, jak chcę wziąć jakąś broń. O, tutaj jest fajna. No, ale tą grę będę grał na live streamach, ale nie wiem, czy będę jeszcze miał ochotę w ogóle grać. No wiem, jak się w tą grę gra. Grał na Survivalu, może sobie zrobimy jeszcze Survival na tym odcinku. Może będzie du-, du-, drugi odcinek, a będzie dużo łapek w górę. Albo ja nie wiem. Bo zobaczymy, albo zobaczę zarobki z YouTube'a i będą dosyć spoko. <laughs> Nie, ale serio mówię. Więc są duże zarobki z YouTube'a, to znaczy, że dużo osób obejrzy ten cały odcinek, nie? To znaczy, że będzie więcej, czyli to te, też coś tam znaczy, tak? Nie. Gdzie są wrogowie? A to szkoda, że nie pokazuję, gdzie masz iść. Naprawdę ja nie wiem, gdzie mam iść. Ciekawe, czy by... Ciekawe, ile osób ściągnie tą aplikację po tym, że ja zagram to. Ale ta aplikacja jest dosyć sławna. Jeśli jest dosyć sławna, chyba tak. Już bardzo nie patrzyłem, ale chyba była dosyć sławna, to, to nie ma różnicy. Parę ściągnięć więcej. Tak, po co mam ją ściągnąć? Bo jest fajna. Mi się podoba. Tylko że wam się nie podoba. No się zawsze umie obejrzeć. Ja misji chyba nie będę przechodził poza odcinkiem. Ewentualnie do piętnastu misji będę przechodził na odcinku, nie wiem, nie wiem. Gdzie mam iść? O kurde, nie mam broni. No dobra. Pistolety nawet spoko bronią. Laguje trochę, ale tak letko. Bo sterowanie jest trochę dziwne, ale mi się tak podoba ta gra. Tylko że tak naprawdę jest bardzo prosto zrobione, nie podoba mi się. I szanuję twórców gry za to, że zrobili taką grę. Chyba mogę trochę tak podgłosić, nie? No chyba mogę. O nie. Najgorzej! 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 Tam jest trochę za głośno. Najgorzej, no. To już myślałem, że nie dednie. Gdzie mam iść, to ja nie wiem, ale no dobra, kogoś tam zabijamy, jednak jakiś progres jest, nie? Tylko chyba będzie Pixel Gun.
Uj, dobra. Co robi tą ręką? Nie wiem, zobaczcie, zobaczcie, co on robi. Zobaczcie, co on robi, chyba tak biega, nie? No chyba ja. Tego animację zrobi. No spoko, nawet, nawet. Ale to, zobaczcie, to chodzenie nogami jest chyba zrobione w prostszy możliwy sposób, a jednak to nie przeszkadza. O nie. O nie, chyba nie dam rady ich zabić, co? Nie, no nie chcę. Ale tak jeszcze mogę, oni są dosyć prości. Oni są dosyć prości, ale ta, o jeny, ale jak jest dużo, to może być też problem. No zgincie! Zgincie! Umieraj! Teraz zakończymy tą misję, może wejdziemy jeszcze na survival, nie wiem. Ale jak zakończyć tą misję, jak chcę ją skończyć, halo. Teraz kolejny nie będziemy nawet zaczynać, bo... Bo nie wiem. Gdzie ja mam pójść? No nic nie wiem, no na razie tylko chodzę sobie. Może nawet w kółko, nie wiem. No dobra, jak widzę wrogów, to wiem, że jednak jakiś sens chodzenia chyba jednak jest, ale... O, już problemy. O nie! Nie, najgorzej, najgorzej. Nie, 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 nie. O nie. O nie, dobra, uciekam. Uciekam. Wiem, że mam dużo życia, ale... Nie chodzi o życie. O nie! Nie! No kurwa. Ta zła droga. Mogą do mnie przyjść? Serio? No dobra, kocham tą grę. Zrobię banalną grafikę na przykład. To też chodzi tak wolno, też fajnie to wygląda, nie? Ale taka animację zrobili tylko po to, żeby była tak naprawdę. No i nie wiem, co dalej zrobić. Widzę wrogów, ale to mi w ogóle nie pomaga, bo jak chcę to przejść. Każdy chyba co gra w jakąś grę chce ją przejść, nie? Po to gra się, nie? No shotguna, teraz się czuję lepiej. Będę ich zabijał coraz szybciej. Gdzie mam iść? Kurwa. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Oj, w ogóle dzisiaj jest piątek. Ja też mam dzisiaj piątek. Tak samo jak wy. Więc tutaj mam gdzieś iść. Tam coś widać. Jak tam wejść? Wolno się dosyć chodzi.
Może o to chodzi w tej grze, nie wiem. A dobra, już żadnych wrogów za bardzo nie widzę. Tutaj się przejść to jakoś? Nie. Mm, nie wiem. Trochę da się jakoś wejść. A kurde jak? Kurwa mać! Pada deszcz. Zaczyna robić. To fajną broń, ale chyba moja jest lepsza. Mm, co ja mogę zrobić? Mogę wejść na to, na to, a to nie ma sensu! Ale nie widzę w tym sensu. No i co z tego, że tak wejdę, jak to nic nie da, nie? Tam można jakoś wejść? A, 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 a. Z tego da się na to jakoś wejść? Za bardzo nie, ale chęci się liczą, nie? A i przeszłem tutaj teraz. A, misji nie wiem. Może dzisiaj trochę, trochę dłuższy odcinek chciałem. Niestety, znaczy niestety. No może dla was dobrze, bo nie wiem czy w sumie, czy wy chcecie, czy nie chcecie, ale... Nie wiem. Dobra. Dobra. No. Dobra, idzie chyba dobrą stronę, idzie mi się wydaje, bo tutaj chciałem wejść i jestem. Albo i w złą, nie wiem. Cały czas chodzę tak naprawdę, nie? Tak trochę bez sensu. A gra w ogóle mi nie pomaga, gdzie mam pójść. Może to jest ostatnia misja. Cały odcinek to nie tylko survivala. Przecież to my byliśmy. To szliśmy przecież. Gdzie ja mam iść? Trochę mnie denerwuje ta gra teraz. Bo nie wiem, co robić, a gra mi nie podpowiada. Dobra, poddaję się. Ósmy level, poddaję się, teraz survival. Ja może poza odcinkiem nam przejdę. Dobra, na survivalu trzeba znaleźć broń i strzelać. To jest wróg, a nie mam broni. Dobra, i dałem, gin, cicho, trochę dłuższy. No gin! Gin, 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 gin. Ah!
Znaleźć normalną broń, bo to jest, to jest obowiązek, żeby w ogóle coś zrobić. Mm. Aha, i survival znaczy to, żeby naj, jak najdłużej przeżyć, tak? No i nie żyje, tak? O to w chodzi wszystkim. Dobra, teraz gramy tego survivala, teraz tak na serio. Gramy. Nie widzę wrogów. Czego nie widzę wrogów? To już długo leciał. Kurwa. Dobra, lajkujcie, subskrybujcie, oceniajcie i cześć.